Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak minęło mi kilka bardziej randomowych dni z moich wakacji. Okej, tutaj próbowałam wstać i nie szło mi zbyt dobrze, ale się jednak w końcu się udało. I jak wstałam, to poszłam do łazienki się ogarnąć. No i umyłam zęby, nakremowałam się SPF-em, potem ubrałam się. Ignorujmy proszę syf w moim pokoju, bo nie miałam czasu sprzątać. Co się miałam, mi się nie chciało. A potem zrobiłam śniadanie. Zrobiłam tosty z serem i szynką. I potem jeszcze nalałam sobie wody do kubka, bo bardzo ważne jest picie wody, szczególnie w wakacje. No a potem włączyłam sobie The Godfather, Ojca Chrzestnego na Netflixie. I swoją drogą film był super, więc jak ktoś planuje go obejrzeć, to bardzo polecam. O i teraz zostawiam Was z montażem, jak będę robić babeczki czekoladowe. I swoją drogą, jeżeli ktoś by chciał zrobić takie babeczki, to w opisie na dole będzie link. Tutaj kilka dni później spotkałam się z Polą i Julką i poszłyśmy razem na Barbie, a potem na Oppenheimera w Atlantiku w Warszawie. I tutaj też są klipy, jak byłam w innym kinie, bo byłam na Oppenheimerze dwa razy. Chciałam go zobaczyć w IMAXie, więc musiałyśmy pojechać na Sadybę do Cinema City, bo tam był jedyny IMAX w Warszawie. I swoją drogą film był super. Jeżeli ktoś z Was planuje, jeszcze go nie oglądał, to bardzo, bardzo, bardzo zachęcam, bo był super. Bardzo zaimponował mi fakt, że Nolan przy wybuchach nie używał CGI. I tutaj szłam z dziewczynami na piknik do Parku Skaryszewskiego i zaszłyśmy na Hendrola, żeby kupić sobie sushi w Saskiej Kępie.
Planujemy.
Jola! Idziemy, kochana. Nagrywaj mnie.
Nagrywam cię, nagrywam cię.
Tylko się nie wywal, bo kurde, jeszcze bombille stracę kurczę.
Przepraszam, nagrywam.
To ja wam mówię, że mamy dzisiaj
Co? Który?
Jaki dzień mamy?
Czwartek.
No to mamy czwartek. Nie wiem dokładnie, który, ale jest sierpień 2023. Idziemy do Park Skaryszewski, żeby skonsumować hand rolls. Tak to się nazywa? I bombilla żółta, najlepsza, kochani, najlepsza.
No, sorry.
Jak mi się to trafi na maturze, to ja po prostu zrobię fikoła i daba.
No bo muszę mieć dobre światło. Chyba zgniotłam jakiegoś robaka. Tam się...
Co to?
To z Połczyna. To moja babcia robiła.
Połczyn. Połczyn przyjechał do WWA.
Tak, przyjechał. To są z takiej cukierni fajnej, takie z serkiem i chyba z jabłkiem jednym.
Mam to na kamerze.
To się kameruje.
O, szalone, to się zepsuło.
Tu są takie pokruszone, ale na dole są jeszcze w całości. Cookies and cream.
A jak oceniasz?
Z Kodosem zrobiłyśmy to na Włodzu.
Nie było takie dobre.
No. Pokażcie swoje sushi.
Ja muszę wyjąć jeszcze z wody. Pracuję za darmo i jeszcze mnie zwalnia.
Zwolnijcie, no.
Obok stolik z epetami i można było je ukraść.
Jak ten w reju,
Co?
Stachu Świątek.
co wybiega z sali.
A kośmider to mój chłopaca.
A. O, jeszcze mi się śniło, że byłam na imprezie z Jagodą i tam był Kośmider i on mówił, że on chce przyjść na moją imprezę urodzinową. Ja mu powiedziałam, że on może przyjść na moją imprezę urodzinową, tylko jeżeli przyprowadzi ze sobą Szczęsnego. <laughs> No, Wojtka.
Wejść w kadr na chwilę, Jagoda.
Możesz.
Patrz, dupa zebry. <laughs> Będzie konsumowana.
Połczyńska dupa zebry polecam. Dobra, dupa. To.
Chcesz zostać w domu, a powiedziałeś, że chcesz
Hello.
Tutaj ja z moją mamą jedziemy sobie pod Warszawę. I jak dojechałyśmy, to było już ciemno, ale było super.